Czerwonej. Podopieczni trenerów Waldemara Stręglewskiego i Piotra Wążalskiego w dzisiejszej rywalizacji ulegli tylko swoim kolegom z grupy białej. Poza tym komplet punktów na ich koncie. Popis dobrej gry. Dwa czarne puchary Northern Cup już niedługo trafią na Hallera w Gdańsku. Po raz pierwszy Gdańska Gedania na podium turnieju Northern Cup. Centralnie już środki przygotowań olimpijskich.
Jeszcze, proszę bardzo.
Pamiątkowe zdjęcia.
Chłopaki, ustawcie się bliżej siebie, dobra? Tak się ściśnijcie trochę, jak mogę prosić.
I puchar pokaż, stary.
Szerokie uśmiechy, chłopcy, naprawdę świetny wynik. Wcześniej żadnym gedanistom nie udało się takiego pucharu wznieść, dlatego szerokie uśmiechy.
Nie ruszajcie, jeszcze chwilę.
Możecie być naprawdę z siebie dumni.
Dziękujemy. Dawaj. Najedzeni?
Gorące brawa dla Gedanii grupy czerwonej.